Jakie to jest ciężkie? Co w tym ciężkiego jest? Roszczenie pretensji? Kurwa, każdy to w Polsce potrafi. Wejdź sobie na jakikolwiek TikTok, na live, tam wszyscy mają pretensje, wszyscy narzekają. I co? I też mają im płacić pieniądze za to? Bo oni ciężko narzekają na live'ach? Co ty gadasz?
Perspektywy, jakbyście to byli wy i byście 120 godzin poświęcali na coś, do tego jeszcze wkładając swoje pieniądze w to i byście nic na tym nie zarabiali.
Jak? Ja walę 120 godzin? 120 godzin to ja tak robię z 270 w miesiącu godzin streamów. 270. No ale ja nie mam 1000 złotych, nie? Ale 270, a ty robisz 100 i masz 1000 i masz pretensje. Ja też mam mieć pretensje do ludzi? Czy kurwa, o co tutaj chodzi? 6 lat, 6 lat streamujesz a gadasz tak, jakbyś dopiero wczoraj zaczęła streamować.
Kto w wieku 31 lat może sobie pozwolić na takie bawienie się 120 godzin miesięcznie?
Ja mam więcej lat niż ty, a mogę. Także, no, ja nie wiem, sama się disujesz, bo kto w wieku 31 lat, no właśnie, jak nie możesz, to do pracy, do pracy.
Nie? I w związku z tym nie mieć nic z tego. Nie?
Nie, no pojebany szajs, no ja też tak uważam, że jak, to jest akurat, to, tu się zgodzę, że jak inwestuje się jakikolwiek czas i energię w coś, to dobrze by było coś z tego mieć, nie? Bo też nie pochwalam tego, że na przykład na TikToku ludzie siedzą wiele godzin i oni mówią, że oni tu nie są dla pieniędzy, albo oni uważają, że pieniądze to nie wszystko. A są dorośli i siedzą wiele, wiele, wiele godzin. No to jest trochę głupie, kurwa. Będąc dorosłym, po prostu siedzieć bezczynnie. Tak jak ty.
I dlatego chcę, żebyście zrozumieli, dlaczego tych streamów będzie mniej i dlaczego może być tak, że z czasem po prostu nie będę już rozdawać rzeczy dla was, tak jak rozdaję teraz,
Aha, to czyli jeszcze za karę, <laughs> czyli ty w ogóle nic nie dajesz i jeszcze mało tego zabierzesz jakiekolwiek rzeczy, które tam rozdajesz, nie? Ale ludzie muszą ci dawać pieniądze, bo oni mają, nie no kurwa dziewczyno, weź się zajmij pracą, idź do pracy albo nie wiem, załóż sobie niebieską stronę. Może tam będzie lepiej.
bo na sutniki to są takie naklejki na sutki, żebym nie
O, właśnie tu. Weź, już będziesz, dobra, już masz jakiś start.
musiała stanika latem nosić. I wtedy sutki nie prześwitują. Takie naklejki. Super sprawa <laughs> swoją drogą. Całe lato chodziłam w tym i dzięki temu nie musiałam stanika nosić i mi się baby w sklepie nie patrzyły, że mi sutki sterczą. No i bo baby stare to są najgorsze w tym ocenianiu już. Taki wzrok.
Głupie stare baby, mam nadzieję, że nie będę taka głupia na starość. <laughs>
Nie no, jeszcze zdisuj starsze kobiety i w ogóle. I teraz pieniądze powinny się zacząć sypać.
No i ja wiem, że bezpośrednio, że jeżeli tu jest jakiś debil, który się lubi przypierdolić o wszystko, to powie, no tak, chodzi tylko o kasę, amen.
<laughs> Excuse me? No to zawsze chodzi o kasę. Pieniądze są potrzebne wszystkim. Wszystkim są potrzebne. Ludzie, którzy mówią, że im nie są potrzebne pieniądze, no to no, okej. Ale pieniądze są potrzebne, ponieważ pieniądze są nieodzowną częścią życia. No.